Witam Państwa w gabinecie stomatologicznym Clinident we Wrocławiu. We Wrocławiu działa stosunkowo wielu lekarzy dentystów. Dziś przedstawię Państwu kilka wskazówek pomocnych przy wyborze dobrego dentysty. Sprawdź, czy dentysta posiada odpowiednie certyfikaty i dyplomy. Zapytaj o opinię Twoich przyjaciół i rodzinę. Może polecą Ci kogoś godnego zaufania. Poczytaj opinie na forach dyskusyjnych, ale nie sugeruj się za bardzo opiniami skrajnymi. Zwykle są one mało wiarygodne. Przejrzyj je i spróbuj uśrednić. Sprawdź, czy gabinet dentystyczny jest odpowiednio wyposażony w sprzęt lekarski. Zwróć uwagę, czy dentysta jest punktualny. Wizyta u dentysty jest wydarzeniem stresującym, dlatego upewnij się, że wybrany przez Ciebie gabinet dentystyczny jest w miejscu, do którego łatwo dojechać lub dojść. No i oczywiście, jak poruszasz się samochodem, czy w jego obrębie łatwo zaparkować. Nie narażaj się na dodatkowy stres. Jeżeli wizyta u dentysty dotyczy małych dzieci, sprawdź, czy gabinet jest przystosowany w tym zakresie i czy dentysta ma predyspozycję do leczenia dzieci.